Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku naszego programu. E, przygotuję dzisiaj dla Was coś niesamowitego. Przygotuję dla Was wędzoną pierś kaczki. Będzie to carpaccio ze świeżymi ziołami i e, dressingiem mango ze świeżym chili. Do dzisiejszej potrawy będą potrzebne następujące produkty. Kiełki arachidowe, kiełki e, groszku, kiełki rukwi wodnej, listki młodego buraka, kwiatki ogórecznika, e, sok ze świeżego mango. Gwiazdą naszego programu jest oczywiście wędzona pierś gęsi. Biorę się do roboty, zaczynamy. Bierzemy wędzoną pierś gęsi, odwracamy ją tą częścią skórki do deski i bardzo cieniutko kroimy. Pierwszy kawałek oczywiście odrzucamy. Bardzo staramy się bardzo cienko pokroić tą y, pierś wędzonej gęsi. Ona jest bardzo fajnie uwędzona, naturalnie, naturalnym drzewem wiśni, co powoduje taki lekko y, aromatyczny, delikatny smak wiśni. Bardzo dobrze komponuje nam się. Układamy y, tutaj na talerzu. Tak plasterek przy plasterku. Super, o. Jeszcze kilka plasterków. Tak, sobie tak możemy to układać nierównomiernie, to akurat nam nie przeszkadza. O, tutaj tak, zaraz jeszcze dokryjemy ten środeczek. O. Jeszcze tutaj kawałeczek. Bierzemy sok świeżo wyciskany mango, przelewamy do miseczki. Zostawiamy go na chwilę, żeby nam odpoczął, co powoduje, że ten sok jest, jest spójrzcie Państwo, jaki jest yy, gęsty, zawiesisty, prawdziwy sok. Bierzemy świeży, kawałek świeżego chili, kroimy go bardzo, bardzo drobno, tak jak najdrobniej się uda.
Tak, bardzo drobną kostkę, tak aby było jak najdrobniej, jak najdrobniej. Tutaj jeszcze, o, pokroimy. Czyli na pozór, że jest ostre, ale jego olejki są bardzo zdrowe, bardzo dobrze wpływają na e, walory smakowe. Tak, mieszamy sobie ładnie. Sok jest e, naturalny, tak więc samo chili e, wystarczy do smaku tej kaczki. Kaczka również jest dobrze uwędzona. Tutaj sobie mieszamy takimi okrężnymi ruchami, tak, o. Polewamy sobie to carpaccio, które ułożyliśmy. O, tym dressingiem, tak. Soczyście, tak, aby ona, e, ta pierś kaczki, te <clears throat> płatki pokrojonej piersi soczyście się moczyły w tym dressingu, w tym, tym, tym sosie mango. Następnie bierzemy kiełki. Bierzemy kiełki najpierw arachidowe, tak. Rzucamy sobie tutaj, taką, tworzymy taką sałatkę. Dodajemy do tego kiełki z groszku. Tak, o. Tak. Do tego rukiew wodna, która nam nada też fantastycznego koloru. Dekorujemy kilkoma listkami młodego, młodego buraka, co nam też również uatrakcyjni tą naszą potrawę. Jeszcze troszeczkę tych kiełków. Do tego te kiełki polegamy również tym dressingiem mango z chili. O tak, aby e, smakowało, nie było takiego samego smaku kiełek, ale również takiego troszeczkę mango. Danie jest proste, szybkie, niesamowicie wyborne. Zapraszam, smacznego. E, następną potrawę, którą dla Was przygotowałem, są to polędwiczki wieprzowe marynowane w świeżym soku ananasowym, imbirze. E, produkty, które będą potrzebne do e, zrobienia tej potrawy, są następujące. Polędwiczka wieprzowa, e, bazylia azjatycka, świeże szparagi, baby cukinia i oczywiście pomidor. Jest to pomidor bycze, bycze jądra. Nazwali to Japończycy, którzy wymyślili ten pomidor, poprzez kształt, który kojarzy im się z byczymi jądrami. Taka śmieszna anegdota. Tak więc zabieram się do pracy.
Polędwiczki wieprzowe mieszamy jeszcze troszeczkę w tym takim, w tej marynacie ze świeżym imbirem. Wrzucamy na grill, mocno rozgrzany grill, żeby one się ładnie nam zapiekły. Były ładne paski chrupiące, zapieczone, tak. O. Szparagi również możemy wrzucić, żeby one już nam się grillowały, bo to troszeczkę czasu jednak one potrzebują. Baby cukinię przekrajamy wzdłuż na dwie połówki i wrzucamy również na grill, niech nam się grilluje. Nasz pomidor bycze jądra odkrajamy kawałek, kroimy dwa grubsze plastry pomidora. Również wrzucamy go na grill i grillujemy, aby nam się skrystalizował i wydobył z siebie ten taki smak, tą słodkość. W trakcie grillowania możemy dorzucić na pomidory azjatyckiej bazylii. Również doda nam to bardzo fajny aromat i smak. W trakcie grillowania możemy jeszcze dolać tego soczku ananasowego na te polędwiczki, żeby nam się tak fajnie krystalizowa- krystalizowały. Ponownie podlewamy troszeczkę tym sokiem ananasowym. Ten zapach jest niesamowity. Tutaj przełożymy sobie te pomidory, które już nam się powoli zgrillowały. O, ładnie, na tą. Szparagi również możemy sobie przerzucić. Tak, o. Cukinię też. O, już widzimy. Mięso jeszcze trochę nam dojdzie i możemy jeszcze troszeczkę podlać tego soczku, żeby widzę pomidory już gotowe, taki mm, niesamowity zapach. Tak, o tutaj ułożymy sobie, tak.
Szparagi sobie ułożymy ładnie na pomidora, żeby to tak aromatycznie, fajnie, kolorowo wyglądało. Cukinia widzę, że tutaj nam już też powoli dochodzi. Tak, więc układamy sobie ją też. Tak, żeby fajnie to wyglądało. Dekorujemy świeżą bazylią azjatycką. Tak, tutaj sobie zrobimy jej więcej. Ona pięknie pachnie, niesamowicie smakuje. Poza tym bardzo dobrze działa na trawienie, układ trawienny. No i oczywiście nasza gwiazda, polędwiczki wieprzowe sobie tutaj tak ładnie ułożymy. O. Jeszcze na koniec możemy delikatnie podlać te polędwiczki jeszcze raz tym sokiem ananasowym. Zrobi nam to taki fajny, delikatny sosik. Cała potrawa gotowa. Wygląda kolorowo, szybko, a przede wszystkim bardzo zdrowo i orientalnie. W dzisiejszym programie przygotowałem dla Was dwie potrawy. Pierwszą było to carpaccio z gęsi ze świeżym dressingiem z mango. Drugim polędwiczki wieprzowe grillowane i marynowane w świeżym soku ananasowym z imbirem. Mam nadzieję, że potrawy podobały się i nie będą stanowiły większego problemu w przygotowaniu. Tak więc smacznego, dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.